Powiedz im, że nasz świat istnieje. Proszę Państwa, bardzo wszystkim serdecznie dziękuję, którzy słuchają moich reportaży. Dziękuję za tak liczne zainteresowanie. I dziękuję wszystkim tym, którzy piszą dobrze i źle. Bardzo dziękuję. Wiem, że to, co robię, ma jakiś sens. Proszę Państwa, oto kolejny reportaż z zaświatów. Oczywiście będzie odbiegał od poprzednich reportaży, będzie nieco inny. Aczkolwiek powiem oczywiście coś o naszych milusińskich, czyli o zwierzętach, jak im tam jest. Powiem oczywiście, czy to wszystko przeżywamy, co tam się dzieje, ale nieco inaczej i w innym tonie. Proszę Państwa, kiedy wyprodukowałem, tak nazwijmy, pierwsze reportaże zaświatów, spotkałem się z niesamowitym murem, betonem i krytyką, że wariat, że chory, że nienormalny, że obłąkany, że upośledzony, gdzie ty się leczysz, co ty bierzesz, zmień lekarza. Proszę Państwa, ja nie mówiłem, że ja jestem zdrowy. Ja powtarzam, jestem wariat. Oczywiście, mówiąc wariat, chcę powiedzieć, że jestem w tego dobrym słowa znaczeniu, bo tylko wariat i człowiek wolny, wyzwolony może mówić to, co chce, więc ja mówię to, co chcę, ba, to, co czuję, to, co myślę i to, co przeżyłem. I to, co razem ze mną przeżywają inni. Natomiast wszyscy ci, którzy mówią, że jestem stuknięty, zwariowany, proszę bardzo, ja się nie obrażam, w porządku. Tylko któregoś pięknego dnia oni też staną przed rzeczywistością zupełnie inną. Będą już po drugiej stronie i albo sobie przypomną moje słowa, albo nie. Nie ma to dla mnie większego znaczenia. Kogo to obleci? To ich problem, ich świat. Także i krytyka, i dobre słowa, wszystko przyjmuję. Proszę Państwa, wielu ludzi mówi do mnie koniec. Łopata, śmierć, gleba, nie ma nic. Nie próbuję nikogo przekonywać, ponieważ wielu ludzi żyje zamkniętych w jakimś stereotypie, który sobie oczywiście wypracowali przez lata, tudzież yy, przeczytali o nim, dowiedzieli się. Natomiast nie mają na to żadnych dowodów, no bo po co? Po prostu. Oni już wiedzą.
Nie mogę powiedzieć, że nie mają racji. Może mają, przecież w tych ich muszczkach nic więcej się już nie zmieści, poza tym, że żyjemy tu i teraz, potem nie ma nic. Czasem mówię, wiesz, pomyśl, nawet nie wiesz, w którym momencie możesz odejść. Umrzesz, odejdziesz. Odpowiedź jest prosta. Ja? No człowieku, robiłem badania E K G przepisowe, e, hemoglobina, O B, morfologia, no cycuś glancuś. Holtera sobie nawet walnąłem. Wszystko jest cacy. No i pięknie i ładnie. Dwa dni temu tak samo mówiono o Ziutku. Niestety właśnie go chowają. Co się stało? Pijany kierowca walnął w przystanek autobusowy i Ziutek nie żyje. O mój Boże! I co z tego, że miał dobre E K G? Co z tego, że morfologia O B w porządku, krwinki białe, czerwone i tak dalej? Chłopa nie ma. Nie ma człowieka. Więc nie możemy patrzeć na to, że jesteśmy zdrowi, wyniki cudowne, to nie umrzemy. Są takie czynniki, które nas mogą zabrać w każdej chwili. Ale na to już nie patrzymy. Proszę Państwa, ja powtarzam i będę to powtarzał. Żyjąc tutaj nawet dwieście lat, żyjemy bardzo krótko. Bardzo krótko. Więc żyjmy tak, żebyśmy się nie musieli siebie wstydzić. I powiem herezję. Być może dla jednych herezję, ale dla mnie nie. Możecie być pewni, bardzo pewni. Nie interesuje to Pana Boga. Jak śpisz, z kim śpisz, co jesz, jak się ubierasz, jak chodzisz. Możesz spać w szafie, możesz spać na podłodze, możesz chodzić w spodniach na głowie. Pana Boga to nie interesuje. Możesz być tego pewny, nie obleci go to. Interesuje go tylko to, co zrobiłeś w tym życiu, co dałeś innym, czy odkryłeś swój cel istnienia. Reszta? Nie obleci. A jakie to ma znaczenie, czy chodzisz w sandałach zimą, czy na bosaka? Czy śpisz w szafie na stojąco, czy w wannie? Czy rano jesz, nie jesz? Czy chodzisz do opery, czy nie chodzisz? Jakie to ma znaczenie w stosunku do Boga? Żadne. Ale jaki jesteś, co robisz? Uuu, to już ma bardzo kardynalne znaczenie.
Proszę Państwa, dlatego, kiedy mówimy o zaświatach, kiedy mówimy o życiu po tamtej stronie, kiedy ja mówię, nie mówię dlatego, że mam fantazję, że nie mam co robić, ależ zapewniam Państwa, ja mam co robić. Ja każdego dnia mam co robić i nie muszę tego mówić. Ale czuję obowiązek i misję, którą mi powierzono, aby o tym opowiadać. Jak się komuś nie podoba, trudno, nie ma sprawy. Ja się nie obrażę. Głupcy się tylko obrażają. Owszem, jestem wariat, ale nieco inny. Powierzono mi misję, jak ambasadorowi zaświatów, żeby mówić o tamtej stronie. Byłem tam. Wróciłem stamtąd i przechodzę tam i wracam. Jak mam o tym nie mówić? Jak mam się zamknąć? Bo co? Bo kto mi zabroni? Bo gdzie jest przepis, że nie mogę o tym mówić? Nie ma przepisu. A dlaczego o tym nie chcemy mówić? Bo lepiej o tym nie myśleć. Bo wtedy, jak to mówią, hulaj dusza piekła nie ma. Alleluja i do przodu. Ale gdyby się zastanowić nad sensem, nad istnieniem swojego życia i nad zaświatami, może byśmy byli lepsi, może byśmy nie mordowali, nie gwałcili, nie kradli. Proszę Państwa, powiem coś może znowu zwariowanego, ale ja łamię wszystkie zasady. Nie interesują mnie żadne zasady. Dla mnie nie ma żadnych zasad. Poza jednymi. Poza zasadami boskimi, poza dekalogiem. Cała reszta mnie nie interesuje. Bo to wymyślili ludzie. Więc jeżeli ktoś wymyślił, że trzeba o dwudziestej spać, to niech idzie. Ja mu życzę dobrej nocy. Ja nie pójdę. Jeżeli ktoś mówi, że trzeba chodzić w prawo, a nie w lewo, ja pójdę po środku. Łamię wszystkie zasady. Proszę mnie wysłuchać. Pierwsza zasada, łamać wszystkie zasady. Druga zasada, nie łamać zasad boskich. Trzecia zasada, stosować się z pełną odpowiedzialnością do dwóch pierwszych zasad. I koniec, i kropka. Państwo powiedzą, że zwariowałem. No i bardzo dobrze, no i to mi się podoba. A ja uważam po prostu tak. Proszę Państwa, dekalog. To są najważniejsze zasady i w tym mieści się wszystko. Nie będziemy kradli, mordowali, cudzołożyli, wymyślali sobie bogów i tak dalej, i tak dalej. W tym mieści się wszystko. A skoro w tym mieści się wszystko, to po co jeszcze inne zasady? No jeżeli ja oszukam w sklepie, no to ukradłem. Jeżeli ja nie zapłacę podatków, no to okradłem. No to w dekalogu to mam. Ale jakieś zasady takie, że powinien pan, nie powinien pan, trzeba spać tylko w łóżku i to e, podłużnym, bo kwadratowe. Proszę mnie opuścić, natychmiast i już. Ponieważ moje życie nie może być nudne. Ale nasze życie nie może być nudne. Powtarzam jeszcze raz. Bodaj myśmy żyli dwieście lat, to jest za mało.
Żeby nie zrobić sobie tutaj wszystkiego, na co mamy ochotę. Bo wrócę do tego, co powiedziałem, Pana Boga nie interesuje. Z kim, gdzie, jak, co jesz, jak chodzi. Interesuje go, czy przestrzegałeś dekalog? No i co dałeś ludziom, co po tobie zostało? Poza nawozem i nagrobkiem, na którym pali się świeczka już niedokończona z napisem żył, był, umarł i odszedł. I dziękuję, i do widzenia, i arrivederci Roma. I nikt o tobie nic nie wie. Bo nawet nie chciałeś, żeby ktoś coś o tobie wiedział. Proszę Państwa, mam wiele zapytań, czy zwierzęta trafiają do jakiegoś raju. Otóż, może wyda się to dziwne Państwu. No, ja myślę, że to wszystko się wydaje Państwu dziwne, co ja mówię. No, nie wątpię. Ale powiem tak, trafiają. Mam wiele przekazów, że zwierzęta są. Kiedy rozmawiam z kimś, nawiązuję z nim łączność, opowiada o psach, opowiada o tym, że jego wierny pies jest z nim. Ktoś opowiada, że konia widział, a też widzą zwierzęta. Więc zapewniam Państwa, że zwierzęta też przechodzą. Spokojnie. One żyją dalej, funkcjonują. Bo dlaczego by nie? Mówi się, że zwierzęta nie mają duszy. A kto to sprawdził? A kto to sprawdził? Może własną jakąś mają duszę, może mają materię. Ja na pewno wiem, że przechodzą, więc nie będę z tym polemizował. Ja nie jestem naukowcem, ja nie chcę tego rozpatrywać pod kątem naukowym. Ja mam na to dowody. Jeżeli ja komuś mówię, proszę Państwa, ja mówię, po prostu opowiadam, że mówię jakimś zmarłym, przy nim jest pies, który miał złamaną nogę, ale ma całą nogę i na jedno oko nie widział. I ten pies jest i podaje rasę, wszystko. Oni mówią, ten pies zmarł dwa miesiące po swoim właścicielu. Pan nie mógł tego wiedzieć. No nie mogłem, ale wiem. To znaczy, że co? Że tam jest pies. Tam są zwierzęta. Im bardziej je kochamy, tym bardziej one są z nami. No ale znowu, ktoś wyrzucił psa przez okno, ktoś go gotował, ktoś mu urwał nogę, ktoś coś zrobił. Przecież nic nie ma. Możemy walczyć tutaj, możemy się zabijać, mordować. Nic nie ma, żyjesz tu i teraz. A potem, a potem nie ma nic. Ale moje E K G jest super. Proszę mi też wierzyć, że nie ma znaczenia, do jakiej partii kto należy. To też nie ma znaczenia, do jakiej partii, jakie ma poglądy, za czym stoi, za czym leży. Nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, co zrobisz dla innych i czy przestrzegasz dekalog, czy jesteś prawym, normalnym człowiekiem. Cała reszta nikogo nie obleci, a Pana Boga na pewno, powtarzam jeszcze raz. Więc jeżeli ktoś mówi nie wypada, bo Pan Bóg, to dawno wypadło.
Herezja? Nie, to nie jest herezja. To nie zależy od Pana Boga, czy ty dzisiaj wstaniesz z łóżka o dwunastej czy o ósmej. Pan Bóg ci wytyczył pewną drogę, masz nią iść. I dojść potem w zaświaty i tam być szczęśliwy. Ale czy ty wstaniesz o ósmej czy o dziesiątej? Na pewno go to nie interesuje. Interesuje go natomiast to, co zrobisz, kiedy wstaniesz o ósmej czy o dziesiątej. Jaki będziesz. A to gwarantuję, że go interesuje. Bo po to zrobił, po to stworzył człowieka, żeby człowiek był dobry i dawał wiele z siebie. W zaświatach moi rozmówcy mówią o szczęściu, o zadowoleniu, ale także wielu, być może bardzo wielu, powtarza, że inaczej by żyli na ziemi. Gdyby wiedzieli to wszystko, co wiedzą, zmieniliby się, byliby inni. Ale czasem jest za późno. Czasem trzeba już niestety być tam i przerabiać to. Więc ja chcę powiedzieć, żyjmy tak, żebyśmy nie musieli niczego naprawiać. Czy to jest trudne? No, myślę, że dla niektórych tak. Zatwardziałych umysłów, pustostanów w głowie, walczących tylko o pieniądze, o mamonę. Proszę Państwa, ja nigdy nie byłem i nie będę uładzonym jakimś człowiekiem w garniturze, który ciągle poprawia krawat i liże sobie włosy i patrzy, jak mu... Co jak mu? Jak mu giełda idzie. A kiedy mu spada giełda, wyskakuje przez okno, bo nie dał rady i skaczą, jak na Wall Street, na łeb, na szyję, zabijają się. Bo uwierzyli w mamonę. Bo tylko dla niej żyli, dla pieniędzy, dla giełdy, dla Wall Street. No wiecie co Państwo? No trzeba być naprawdę stukniętym. Proszę Państwa, żyjmy tak, jakbyśmy, nie wiem, byli sobą, bądźmy sobą. Chodźmy do tyłu, do przodu, połóżmy się, skoczmy na górę, zejdźmy na dół, wejdźmy na dach, wykrzyczmy swoje. Powtarzam, tej wolności nie może nam nikt zabronić, bo nie ma takiego prawa. Boskie prawo jest jedno. Dekalog, dziesięć przykazań. A to jest jasne, proste. Natomiast cała reszta? Nie wypada, nie powinnaś, nie rób, nie wstawaj, nie chodź, nie odzywaj się. Dali mnie jazda stąd wszyscy. Będę robił to, na co mam ochotę i pokazywał. I proszę Państwa, chcę publicznie o tym mówić. O zaświatach. O tym, że tamten świat istnieje. Podawać przykłady, łączyć się z wami, z tymi, co odeszli, na żywo i tak dalej.
Nie ma zainteresowania jakoś. Ciągle walę w jakiś mur, w jakąś ścianę. Jeżeli Państwo chcą, abym wreszcie publicznie wyszedł, wykrzyczał, powiedział, powiedzcie mi to, ja to zrobię, chociażby na placu, na ulicy, przy drzewie, nie widzę przeciwwskazań. Ale kiedy o tym mówię, to mówią, e, po co, co ty zwariowałeś, nie odzywaj się, a kto będzie cię słuchał? No wiecie co? Oczywiście, kiedy zwariowany polityk, prawda, lata z jakimś, przepraszam za wyrażenie, sztucznym członkiem, opowiada głupoty, no wtedy go wszyscy słuchają. Tak, o, kontrowersyjny, no niezły, prawda, ten cały pali kot, czy jak mu tam, czy pali pies, nie wiem. Ale mądrych ludzi, światłych, nie będziemy słuchać, bo powiedzą coś, o czym wiemy, a do końca nie chcemy, żeby tak było. Prawda? A no właśnie. A ja bym chciał, jako przedstawiciel, jako ambasador zaświatów, powiedzieć, jak jest, jak się tam funkcjonuje, jak się żyje, nie tylko w tych tutaj moich reportażach zaświatów, ale ogólnie stanąć, wykrzyczeć, powiedzieć, dać przykłady. I myślę, że któregoś dnia, wbrew opinii publicznej, wbrew temu wszystkiemu, wbrew temu wszystkiemu, co ludzie tam do mnie piszą, wariat, chory, upośledzony, zrobię to i będę to robił i będę krzyczał. Proszę Państwa, naprawdę przeżywamy to wszystko. Naprawdę po tamtej stronie istniejemy. Dowodów, jakie zebrała nauka, jest masę. Za chwilę będzie film, o którym mówię, ale ciągle jeszcze nie wchodzi, o transkomunikacji, zrobiony przez międzynarodową telewizję, gdzie wypowiadają się tam sławy nauki, gdzie wypowiadają się nobliści, którzy dostali Nobla z dziedziny fizyki i mówią, że tamten świat istnieje. Więc jeżeli obalimy noblistów i takich ludzi, to kto ma tu rację? To kto dla nas jest autorytetem? Polityk? Ksiądz? Do którego mówimy, umarło moje dziecko, co będzie dalej? A on odpowiada, nie wiem, tajemnica wiary, nie wiem, nie pytaj, córko. Pogubili się wszyscy. A to jest takie proste, to jest takie piękne, to jest takie wspaniałe. My odrzucamy zmarłych, nie rozmawiamy z nimi, nie chcemy. A dlaczego nie? Właśnie w takim tonie trzeba mówić, krzyczeć, opowiadać. Póki nie jest za późno. Póki jeszcze żyjesz, bodajby godzinę, wszystko możesz zmienić. Kiedy już umrzesz, nic nie zmienisz. Musisz niestety odrobić swoją lekcję. Ale po co odrabiać? Po co być jak ten Jasio, co go z pierwszej klasy do wojska wzięli, bo tyle siedział? Idźmy do przodu, otwórzmy się. Powtarzam jeszcze raz, tamten świat istnieje. Ktoś ostatnio pod wpisem napisał, że nie ma Boga, nie ma nic, bo nie byłoby wojny, nie byłoby niczego. Proszę Państwa, co za bzdury. Mały Jaś powybijał wszystkie szyby w sklepie.
I ktoś powiedział, Boże kochany, dlaczego on to zrobił? Znaczy, że on nie ma ojca. Nie, nie ma ojca, on nie, nie może mieć ojca. Bo gdyby był ojcem, to on by tego nie zrobił. Ale rzeczywiście ma ojca i to na stanowisku. Tylko ojciec mu powiedział, jak się ma zachowywać. A że dziecko durne nie zrozumiało i powybijało szyby, no to co ma do tego ojciec? Powiemy, że Bóg jest wszechmogący, a i owszem. Ale on też powiedział, jak się mamy zachowywać. Ale kiedy przeciągniemy już tą strunę, wszystkich nas weźmie i przekreśli. Póki co miłosierdzie jest jeszcze takie, że nas nie przekreślił i z tego się cieszmy. Więc nie opowiadajmy bzdur. Bóg jest, Boga nie ma. Żyjmy tak, jakby On był. On jest. I żyjmy tak, że któregoś dnia, kiedy przejdziemy na tamtą stronę, żebyśmy się mogli spotkać ze swoimi bliskimi, krewnymi i żebyśmy mogli spojrzeć w dal, w przyszłość, w ten cały tamten świat i powiedzieć z pełną świadomością, że tu na ziemi zrobiłem wszystko, co było do zrobienia, że tu na ziemi dałem z siebie wszystko. Kończąc ten mój wywód, powtarzam, zwierzęta po tamtej stronie istnieją, mają się dobrze, mają swój raj, czasem są z tymi ludźmi, którzy byli do nich przywiązani, kiedy odchodzą, a nawet jeżeli odchodzą wcześniej, żyją w swoim świecie. Jedna pani pytała się o swojego psa, który był już chorowity i zdechł, ale była bardzo do niego przywiązana. Powiedziałem, że widzę go, jak ciągnie taki kocyk w kratkę i się w nim układa. Krzyknęła, o matko! Pan to zobaczył? Tak, oczywiście. Ten pies za życia swojego miał taki kocyk w kratkę, który zawsze za sobą ciągnął i na nim się kładł. Nie wiedziałem o tym, nie mogłem wiedzieć, więc takich przykładów można by mnożyć, więc zwierzęta są po tamtej stronie. Witają nas także pewien mężczyzna, który odszedł, przywitał go własny koń. Polizał go, przywitał jego własny koń. Proszę Państwa, jeżeli ktoś uznał, że to jest wariactwo i tak dalej, ma prawo, nie ma sprawy. Ja będę mówił, nikt mnie nie uciszy. Będę mówił, bo już były takie próby, ale ja się nie dam. Będę mówił o zaświatach i powiem jeszcze raz. Jestem ambasadorem zaświatów. No, co prawda nie mam ambasady, <clears throat> ale czuję się jak ambasador. I chcę o tym mówić i będę o tym mówił. I dziękuję za uwagę. Wszystkich gorąco pozdrawiam. Tych za, tych przeciw. Wszystkich. Pamiętajmy, łamcie wszystkie zasady poza dekalogiem. Tego nie łamcie.